Idealne sobotnie śniadanie? Naleśniki ze świeżymi owocami. Szczególnie teraz, kiedy sezon na truskawki, maliny i inne pyszności w pełni. Ale jak zrobić naleśniki bez mąki pszennej, jajek i mleka? Da się, uwierzcie. Zaczynamy. W garnuszku mam 70 ml zimnej wody i czubatą łyżeczkę mąki ryżowej. Musimy to podgrzać razem, aż zgęstnieje. Mąka z wodą zgęstniała i wygląda mniej więcej w ten sposób. Garnuszek możemy zestawić z ognia. W misce lądują suche składniki. 75 g wiórków kokosowych, 125 g bezglutenowej mąki ryżowej i 25 g cukru. Ja używam brązowego cukru trzcinowego. 25 g tylko po to, żeby aktywować drożdże, które trafią do naszej miski za moment. Mieszam suche składniki razem i zabieram się za rozrobienie drożdży z wodą. Mam tutaj 250 ml zimnej wody, do której pokruszę 5 g drożdży. Woda zmienia kolor, drożdże się rozpuszczają. Teraz najważniejsza część. Do suchych składników wlewam drożdże z wodą, a do tego dodaję przygotowaną wcześniej masę z mąki ryżowej i wody. Gdy wszystkie składniki są już w misce, mieszam dokładnie, żeby wszystko się połączyło. Tak przygotowane ciasto, które ma mniej więcej taką konsystencję, przykryję teraz ściereczką i wstawię do lodówki na minimum 5 godzin. 5 godzin minęło niczym mgnienie oka. Zaczynamy smażenie. Przed smażeniem nasza masa powinna wyglądać tak. Nieco zmieniła konsystencję i jeśli, tak jak w moim wypadku, zrobiła się zbyt gęsta, musimy dodać do niej trochę wody. Chodzi tylko o to, żeby dało się ją wylać na patelnię. Ciasto ma już właściwą konsystencję i powinno wyglądać mniej więcej tak. W związku z tym możemy zabierać się za smażenie. Na rozgrzaną patelnię wykładam najpierw łyżkę oleju kokosowego, dokładnie rozprowadzam i dorzucam niedużą chochelkę naszej masy kokosowej. Rozprowadzam i czekam, aż boki wyraźnie się zrumienią. Naleśniki kokosowe mają to do siebie, że dość nietypowo smażymy je tylko z jednej strony, w związku z tym druga strona powinna być naprawdę dobrze zrumieniona. Naleśnik jest już porządnie zrumieniony, w związku z tym mogę go zdejmować. Ponieważ naleśniki kokosowe mają to do siebie, że łatwo się kruszą, najłatwiej przerzucić je na talerz zdecydowanym ruchem. Dam się za smażenie kolejnego.
Czyż one nie wyglądają pięknie? Teraz wystarczy tylko podać je ze świeżymi owocami. Ja przygotowałam sobie wcześniej zmiksowane truskawki, poleję naleśniki. Na wierzch dołożę trochę musu ze świeżego mango, które też przygotowałam sobie wcześniej. Wystarczy, że zmiksujecie mango. Na tym lądują świeże truskawki. I na koniec nieodzowna mięta. Moje idealne sobotnie śniadanie gotowe. Koniecznie spróbujcie w następny weekend. Subskrybujcie kanał Allegro Kuchnia.